Cześć, dzień dobry w kolejnym vlogu. Jest niedziela, zapraszam Was do spędzenia takiego luźnego dnia razem ze mną i z Zygą. Dzień oczywiście zaczynam od makijażu. Ostatnio na co dzień używam często tego L'Oreala znowu z L'Oreal True Match w odcieniu jeden pięć. Mój makijaż na co dzień jest naprawdę zazwyczaj, znaczy zawsze, bardzo lekki i staram się malować delikatnie, bo po prostu raz, że tak najlepiej się czuję, a po drugie to nie mam jakiejś potrzeby obciążania po prostu mm, twarzy, skóry, cery mm, większą ilością kosmetyków. Moja paleta z Hudy, która jest fenomenalna, natomiast fun fact jest taki, że używam z niej aktualnie tylko i wyłącznie jednego cienia, mianowicie tego tutaj. Innych w ogóle nie używam, co swoją drogą muszę chyba zmienić, bo po prostu ich szkoda. Wiosną trochę będę eksperymentowała teraz z makijażem i może popróbuję nowych rzeczy. Śmieszne jest to, że ja maluję się aktualnie na toaletce, a rzadko kiedy używam tego lusterka, czy lustra, które jest przede mną i maluję się w takim małym. Zastanawiałam się nawet ostatnio, czy ta toaletka to jest w ogóle dobry pomysł i czy jej nie zlikwidować.
Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit.
Zaczniemy tego vloga od testu produktów influencerów, do którego namówiłam Zygmunta. Bardzo ciężkie to było zadanie, ale w końcu się zgodził, także docenimy tutaj jego obecność. Ostatnio widziałam w Biedronce, że są produkty Marcina Dubiela i Natsu. To jest jakiś Jamers. Słyszałeś o tym wcześniej?
Nie.
Ja też nie. No więc będziemy testować i mam tutaj dwa napoje, to są dwa te dostępne smaki i są też płatki. Nie brałam tych płatków Dubiela, bo nie wiemy nawet, czy to jest dobre, więc nie chciałam sobie marnować tak kasy. No i mam ten smak natsu, to jest smak peanut butter.
Peanut butter.
Napoje czy płatki pierwsze?
Niech będzie napoje.
Niech będzie napoje, dobrze. Jeszcze chciałam zaznaczyć, że ja je...
A szklaneczki?
Hmm. Hmm. Albo dobra, bo zobaczymy też, jaki one mają kolor. Mm, trzymaj. Chciałam jeszcze zaznaczyć, że ja te napoje schłodziłam, bo żaden napój taki, no jak to się mówi, jakaś orężada czy coś no, w temperaturze pokojowej nie smakuje dobrze, więc stwierdziłam, że dam im większą szansę i schłodzę je.
W temperaturze pokojowej.
Także idę po szklanki i będziemy pić.
Tu mamy Tropical Fruits.
Okej. Lej tego Dubiela do szklanek.
Ej, właśnie wczoraj kupiłam też... Dobra, na razie tyle, bo ja nie wiem, czy to będzie dobre. E, lody ekipy. <laughs> Ja już je jadłam wcześniej, to nie jest tak. Zyga, czy wczoraj pierwszy raz jadłaś?
Nie.
Nie też. Ale właśnie lody ekipy są spoko całkiem. Wczoraj to przyznałeś nawet.
To jak normalny lód smakuje, no to nie jest nic innego.
Te cytrynowe. No dobra, ale no są okej. Dobra, zdrówko. Zobaczymy.
Tylko trochę bardziej kwaśna Fanta.
Nie smakuje. Smakuje jak taki... Wiesz, jak to co smakuje? Jakbyś rozwodnił taki sok z tropikalnych owoców faktycznie.
No.
Bardzo rozwodnił i go nagazował. Czyli w sumie to jest pewnie to.
Może.
Bo tu jest napisane dwadzieścia procent soku.
<clears throat> Niby to jest sok.
No czyli...
Nie jest złe.
Nie? Mm.
Znaczy nigdy więcej bym czegoś takiego nie kupił.
Tym bardziej, że to kosztowało trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
<clears throat> To jest dwieście pięćdziesiąt, to jest to tyle samo, co mają te wszystkie małe puszki.
Pokaż teraz na co, tylko mi nie lej tak dużo.
Już otworzyłem.
Bo jak to będzie... A jaki to jest smak w ogóle?
I owocowy o smaku czerwonych owoców.
To może smakować jak ta... Dobra, ja nie chcę więcej. E, jak ta orężada taka czerwona. Jak ona się nazywała? Hal... Nie Halina.
Mm, Helena.
Helena, tak.
Halina.
<laughs> Halina.
<laughs> Orężada Halina.
Helenka. Helena. Nie, no bez jaj.
Nie no, jeszcze tam to było ok, a to jest, to jest orężada zwykła taka.
I to jest sto razy gorsze niż Helenka.
Halinka.
Helenka, Helena.
Helena.
Helena. <laughs> Naprawdę. Nie, szkoda kasy moim zdaniem. Więc jeżeli będziecie w Biedronce, będziecie szukali czegoś do picia tak na szybko w puszce, to serio, ja nie polecam. Nie, dobra, dobra, daj te płatki jeszcze. Przeważnie tak jest z tymi influencerami, znaczy z produktami spożywczymi. Nie wiem, dlaczego tak jest, że one nie są dobre. Ja chciałabym...
Bo zazwyczaj produkt był dopracowywany przez długi czas i jeżeli oni mają coś wypuścić takiego po prostu, żeby wypuścić, no to mają jakieś tam deadline'y, żeby się dopasować i tak dalej. No i potem produkt wychodzi jak produkt.
No. Ale y, chciałabym spróbować na przykład tych pączków donatów ekipy. Ostatnio ich szukałam, ale nie było. I też jestem ciekawa. No jak zwykłe płatki wyglądają. Ej, patrz, tu jest zdjęcie <laughs> Dubiela.
Ale super, na lodówce se powieszę. Ale fajnie, zawsze chciałem takie zdjęcie.
Pokaż to, pokażę. Cieszysz się?
Bardzo się cieszę.
O, zobaczcie, <laughs> powiesimy sobie na lodówce. Proszę bardzo. Marcin Dubiel.
Ciekawe, ile tych zdjęć musieli zrobić do... W sensie, ile razy powielone jest to samo zdjęcie w płatkach. Bo nie sądzę, że to są, wiesz, pojedyncze egzemplarze. Pachnie jak te Cheetosy orzechowe.
Yy, nie Cheetosy orzechowe, jak pachnie te małe
No. Wiem, wiem.
chrupki.
Kar... Kar...
Carly, Carlos?
Kar...
Carlos?
Karlix. Kurde, nie wiem, wiecie o co chodzi.
Curlis.
O, no, chyba tak.
Nie wiem, nie pamiętam.
Dobra, ja biorę dwie, dwa kolory.
Ale je lubię. Albo nie, jeszcze nie. Bo ja nie jem w ogóle płatków śniadaniowych, więc ja nie wiem, jak smakują.
No.
No te jasne smakują trochę jak chipsy orzechowe.
No właśnie, ja pojedynczo jeszcze. Ale to jak czekolada po prostu.
Są niby trochę słodsze i trochę twardsze niż te chipsy.
Dobra, yy, ja myślę, bo to jest smak peanut butter i faktycznie mm, to jest peanut butter. Mm, te chrupki są czekoladowe, a to smakuje właśnie jak te chrupki, o których Zyga wcześniej mówił. Mm, I uważam, że faktycznie tutaj jest ten smak peanut butter, ale czy to jest dobre? Nie wyobrażam sobie tego jeść z mlekiem. Ja w ogóle nie lubię płatków z mlekiem, ale jeszcze takie...
Nie wiem. Znaczy inaczej, jako...
Takie czekoladowe chrupki to mogę jeść. Znaczy, ja nie, nie, nie lubię mleka, co ja mówię, ale wiesz, o co mi chodzi, że w mojej głowie lepiej to wygląda po prostu takie jedzenie czekoladowych chrupków, albo jak już to takich kukurydzianych, niż czegoś takiego, bo to jest tak, jakbyście sobie Cheetosy orzechowe dali do mleka, moim zdaniem.
No takie, okej. To zdjęcie Dubiela uratowało wszystko.
Tak. Zdjęcie Dubiela było najważniejsze. Tak naprawdę mm, ten produkt był zakupiony właśnie przez to. Ale dziwne jest to, że w pudełku z natsu jest zdjęcie Dubiela. Mm?
No.
Dziwne. Bo ja bym na przykład chciała zdjęcie natsu. Albo ty byś chciał zdjęcie.
Czyli Dubiel jest natsu? To nie dawaj tego po prostu.
Dodam. Dlaczego mam nie dodawać?
Dobrze, jak chcesz, to dodaj.
Wyjdzie, że jesteś niezbyt bystry?
Mm.
Chodź tu.
Gdzie?
Miniaturka. Musisz do miniaturki trzymać to zdjęcie i całować. Naprawdę? A jak się udławisz? Czekaj, bo to musi widać natsu.
Czekaj. O, o. Odkurzasz tu.
Ja?
Tak. Ja idę, ja idę do kościoła.
Niby dlaczego? Może pies to zje, ale jak nie zje, to to będzie tu leżało.
Nie, nie, ja idę do kościoła, ty odkurzasz.
Daj mi trochę jeszcze.
<laughs> Oj, tak. Kurwa, nie ruszaj się, bo jest pod tobą dużo, żebyś tego nie rozplaszczył.
Kurwa, karmi!
<laughs> Nie. Nie zamykaj buzi, dopiero jak będziesz miał wszystko. No daj! Idę właśnie do kościoła i jest tak śmieszna pogoda, bo zaczął sypać śnieg z deszczem. Także nieprzyjemnie, dobrze, że mam czapkę. I chyba się spóźnię, bo wyszłam sobie za późno przez to, że musieliśmy <laughs> się posprzątać na tej kanapie.
Forget about tomorrow. Yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and
Jestem już w domu i przyszłam w samą porę, dlatego że Zyga właśnie robi obiad. Pokażę Wam, w sumie to Zygi propozycja, że pokażę Wam, jak robi carbonarę, a warto to zobaczyć. Ja Wam w ogóle podlinkuję przepis, z którego Zyga korzysta w opisie, bo jest naprawdę przepyszny. To jest najlepsza carbonara, jaką jadłam. Serio.
Po pierwsze odważamy sobie boczek. Do tego przepisu z carbonary potrzebujemy pięć litrów wody, trzysta gram makaronu, sto pięćdziesiąt gram guanciale, ale my użyjemy zwykłego boczku, naszego polskiego, dwieście gram pecorino sera, ale my użyjemy grana padano, jest bardzo podobny, chociaż jest mniej słony, i cztery jajka i dużo, dużo, dużo pieprzu. Mamy sto pięćdziesiąt gram guanciale, to nie jest guanciale, ale będzie dobrym zamiennikiem, i kroimy to na paseczki.
<laughs> Bąbel. Co by pies chciał?
Bąbel oczywiście tutaj chce z nami.
Mogę pokazać ten przepis, czy go podlinkuję po prostu?
Nie, potem, potem go podlinkuję.
Dobra, to ja Wam to podlinkuję.
never again? Hold you tight, call you mine, think about you
Optymalnie by było, jeżeli byśmy mieli tłuszcz, mięso i tłuszcz, ale niestety nie da się takiego boczku dostać u nas dobrego, takiego bardzo dobrego, więc musimy się zadowolić tym, co mamy. Kroimy to na takie małe słupki i na bardzo niskiej temperaturze będziemy go podsmażać. To jest bardzo ważne, żeby zrobić to na samym początku, bo będziemy to robili przez cały proces gotowania. I robimy to od razu na dużej patelni. To jest też bardzo ważne. Teraz bierzemy cztery jajka. Niektórzy robią z samych żółtek. Nie,
Właśnie to mnie zaskoczyło, jak ostatnio robiłeś, bo ja zawsze robiłam z żółtek. Niektórzy jeszcze robią z żółtek i śmietany, ponoć to nie jest wtedy carbonara.
nie, to nie jest carbonara.
No właśnie. A ty dajesz całe jajka i to jest dziwne.
Alternatywnie można zrobić na przykład dwa żółtka i dwa całe jajka, albo trzy żółtka i dwa całe jajka. Wtedy wychodzi bardziej żółte i bardziej gęste, ale tak jest też fantastycznie.
every I remember that it's
Mamy cztery całe jajka, mamy sto pięćdziesiąt gram sera. Ja niestety muszę go rozbić z racji tego, że kupiłem już tarty i on w lodówce sobie leży. I żeby nie mieć potem problemu z, z grudkami w jajkach, to musimy sobie go porozbijać, tak? I teraz powolutku najpierw sobie rozbiję tutaj jajka, tylko nie, próbujemy je nie napowietrzać, żeby nie było powietrza w tym całym, tylko mieszamy, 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 mieszamy i po, powoli dodajemy ten ser, albo przynajmniej próbujemy powoli go dodawać. A, mhm.
Cały czas mieszasz. To jest y, śmieszne, że do wielu rzeczy podchodzisz tak bardzo impulsywnie, gwałtownie i wiesz, mm, robisz coś szybko, a do gotowania masz taką straszną <laughs> cierpliwość. Ja na przykład takiej nie mam.
Dodajemy odrobinę oczywiście yy, soli do wody, ale dodajemy ją tylko dlatego, że nasz ser i nasz, nasze guanciale, nasz pork chip nie jest, nie jest taki słony. Nie przejmujemy się tym, nie przejmujemy się tym, że woda nam się nalewa, to jest bardzo ważne. Oczywiście powinienem to robić takimi szczypcami, ale w tym domu nikt nie szanuje mojego kulinarnego talentu. Okej, mamy to, mamy tutaj wyłączone. Możemy jeszcze go delikatnie ściągnąć z tego, bo mamy bezwładność tutaj tego naszego, naszej, naszej płyty. Bardzo ważny kawałek. Tona pieprzu. I mam na myśli bardzo, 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 bardzo dużo pieprzu.
over. Yeah. You never break, you never lie, you never ever scared.
I teraz trzeba bardzo szybko to mieszać, bo nie chcemy, żeby nam się to, nie chcemy, żeby nam się to ścięło, żeby nam się zrobił taki omlet na, omlet na słono.
Czy ty liczysz, że coś tutaj spadnie zaraz? Chyba tak. Wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Zaraz testuję.
Jeszcze więcej pieprzu.
Robisz to już, <laughs> robisz to dwa razy, drugi raz, tak? No.
Drugi raz robię ten.
Zobaczymy. I co?
Zobaczysz.
Mm. Mhm. Przepyszne. To jest naprawdę najlepsza carbonara, jaką jadłam. A ja bardzo często, jak gdzieś jestem w jakichś knajpach i tak dalej, zamawiam carbonarę, żeby sobie testować, bo ja uwielbiam ogólnie carbonarę. To jest najlepsza. Zobaczcie do przepisu w opisie i sobie serio zróbcie.
Tak, bardzo polecam.
No.
I Ta woda służyła temu, żeby dodać skrobi z makaronu, który wyszedł cały. Ta woda jest bardzo, bardzo, bardzo aromatyczna i pełna skrobi właśnie.
Mhm. Mm. <laughs> Szybko.
To jest ciężkie.
Szybko. Ale, ale ładna mina, ładna twarz przy tym. <laughs> Szybko, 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 Zygmunt, szybko. Ładna mina.
Teraz ty.
Ja tędy, ty tędy, zawody.
Ja mam te.
Zawody. Tylko ja mam telefon, weź to pod uwagę. <laughs>
Teraz mamy mistrzynię świata. Tutaj e, mistrzynię Bielska, mistrzynię Polski, mistrzynię świata i w ogóle Miss Europy. Będzie biła rekord teraz. Dajesz!
Czekam na zegar w przybieralni. Było super, potem Wam opowiemy więcej. Pierwszy raz byliśmy w tym konkretnym miejscu w naszym mieście, bo zawsze chodziliśmy na inne trampoliny i tu było naprawdę sztos. Wróciliśmy jakiś czas temu do domu. Ja zaraz idę się myć, ale chcieliśmy powiedzieć Wam, jak było, bo obiecałam, że powiemy. Mówiłam już, że było super i naprawdę mm, ekstra miejsce. My pierwszy raz byliśmy konkretnie, to był Ninja Park, tak?
Mhm.
Potwierdzasz?
Potwierdzam, było super.
To był Ninja Park w naszym mieście i naprawdę było ekstra. Tak się wymęczyliśmy, wybawiliśmy. Zyga <laughs> stwierdził, że chce tam w ogóle zorganizować urodziny swoje.
Tak, ja chcę tam moje urodziny, ale żeby nie powiedzieć, ile mam lat, tylko po prostu powiedzieć, że chłopiec chce zorganizować urodzinę i żeby było ciasto i, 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 i te
Co?
zabawy.
Aha, <laughs> zabawę i tort, dobrze. Pomyślimy o tym. Natomiast e, naprawdę było super. E, myślę, że będziemy tam chodzić częściej. Także no. Ja teraz wyglądam strasznie żałośnie. Jestem, mam włosy przyklejone do twarzy. Dobra, idę się umyć. A Bąbel oczywiście bardzo się ucieszył na nasz widok, jak przyszliśmy i już zdążył zasnąć jakieś trzy razy. Chcesz coś powiedzieć jeszcze?
Nie, to na dzisiaj wszystko.
<laughs> Bye.